Witajcie, jestem Ger4ldPL, a to jest pierwszy odcinek z serii Survival z Geraldem. Tak. Dobra, no to co, może zetniemy drzewo. Chciałbym pozdrowić Kozezeusza, Glomi i moją koleżankę, która pożyczyła mi mikrofon. Może coś jutro nagramy z multiplayer. A jeżeli ktoś robi fajne intro, to proszę mi napisać na PW. Ogólnie mam ostatnio pecha w survivalu, bo nie mogę za nic znaleźć. O tym mówiłem, za nic nie mogłem znaleźć zwierząt. To znaczy zwierzęta były, ale takie bez mięsa. Same owce. Krówko, nie uciekaj, no nie. Dobra, zrobię sobie workbench. Okej. Jeszcze to zrobię. Tak. I wezmę. Dobra, gdzie jest krowa? No już mi uciekła, no jaki żal. Dobra, idę, idę, idę. Jeszcze to zetnę szybko. Ogólnie to odcinki będą tak po dniu Minecraftowym 2. Jeszcze zobaczę, jak mi to. Czy będę miał wenę, czy nie. Okej, mamy już dwa mięska. Dobra. Krowo, dlaczego chodzisz po drzewie, no? Dobra, gdzie idziemy? Ciekawe, co tam jest. Pewnie będą bagna albo zima. A tam? Fuck. Dobra, ginie, ginie. O, mięsko. Ogólnie to nie mam pomysłu, co tu zrobić. To może ja znajdę sobie domek. Nie będę znajdę domek. Tak. Znajdę miejsce na domek i zobaczycie, gdzie to jest po krótkiej przerwie. No to... Dobra, ja wróciłem, zrobiłem sobie taką lepiankę pod wodą. Ogólnie to teraz jest noc. Jest creeper. Dobra. Tam się będziemy budować. I ogólnie jakoś fajnie zrobię to jeziorko, nie wiem, jakąś platformę. No i tu będziemy mieszkać. O, węgiel. Dobra. Miałem go kopać i zacząłem tutaj nagrywać. Okej. Ogólnie znalazłem tu 6 żelaza, dokładnie o tu.
Może od razu tu wejdę. O, dobra. Ogólnie to już nie wiem, ile nagrywam, ale to najwyżej się podzieli na dwa odcinki. Okej, ile mamy? 20. Okej. To jeszcze ogarnę. No w ogóle niech się tu przytapia. To żelazo. Sobie dam workbencha. A, i zrobię od razu sobie... Zrobić? A, zrobię. Na razie 4, ale zawsze. No nie, dobrze. Jeszcze trochę tam brakuje. Aha, dobra. Z tobą zrobię. Może tak z 8 zrobię. Dobra. Okej. Tak, zastosowałem tę tabliczkę, bo jeszcze mi się nudzi robić. Później się tym zrobię jakiś tunelik fajny. Tak. Zrobiłem sobie skórzane budki. Akurat miałem 4 skóry. Trzeba mi tylko 3, raz, 2, 3. Okej. Akurat mam 2 patyki. Okej. To jedziemy z tym koksem. O, chyba tu będziemy już mieszkać. To nie ma sensu później tego wszystkiego przenosić i w ogóle. Pod wodą się fajnie w sumie mieszka. Ej no. Tu niech będzie, a tu muszę powiększyć o jedno, żeby było. W sumie to będzie dzień i w następnym odcinku się zobaczymy. Ja tu ogarnę trochę ten domek. Okej, tutaj. Cyk. Ładnie. Co by tu jeszcze przetopić? Trochę stone'a, żeby było. Okej, aha, dobra. To jest to, no to jeszcze raz przełożymy. Taki filar by tu nie był, ile to jest raz, dwa, aha. To raz. Okej, i tak zrobimy. Zrobię, może o tak.
Auć. Tu może i tu, i tu. W sumie to fajnie wygląda. Można tak zrobić. Żebym tam patrzył na dzień. Księżyc już wschodzi czy zachodzi? Dobra, zachodzi. Za niedługo będzie dzień. O, zjem sobie trochę. Okej, no to tak, tu, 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 tu i tu, i tu. Albo wiem, jak zrobię. To tak fajnie wyglądało, to tu dam wodę taką fajną, spływającą. Okej, tutaj stąd niech sobie płynie. Dobra, ja zrobię wiaderko. Dobra. Jedno. To jest drugie. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Jakby ktoś pytał, jaki jest mój mikrofon, to Thompson. To znaczy nie mój mikrofon, mikrofon koleżanki to jest Thompson M135. Okej. Woda. Teraz tak, cyk, cyk. Ładnie. Miło. Okej. Czy zniżyć podłogę? Nie, podwyższę ją. A resztę to ogarnę już w następnym odcinku. No to ja się będę z wami żegnał i do zobaczenia. Pa, pa.